I teraz już zapraszam pana profesora Grzegorza Studnickiego, który jest etnologiem, zajmuje się tradycyjną kulturą ludową, ale także jej nowoczesnymi ciągami dalszymi, kwestią tożsamości, funkcjonowaniem folkloru we współczesnym świecie. Usłyszymy teraz wystąpienie pod tytułem Kultura duchowa ludu cieszyńskiego w świetle działalności badawczej i popularyzatorskiej Polskiego Towarzystwa Ludoznawczego w Cieszynie 1901-1939.
Dobrze, dziękuję za przedstawienie. Mam nadzieję, że zdążę się zmieścić w 20 minut, bo trzeba wytłumaczyć po pierwsze, czym ten PTL był i co udało im się zgromadzić, gdzie to można znaleźć. Znaczy pierwsza rzecz, jak gdyby PTL jest kontynuatorką takich rozpoczętych w drugiej dekadzie, czyli gdzieś około 1819 roku, zainteresowań kulturą ludową. Chodzi tutaj o Towarzystwo Muzyczne w Wiedniu, tam zrobiono takie badania, pozbierano pieśni, również ze Śląska Cieszyńskiego, ówczesnego Księstwa Cieszyńskiego. Kilkanaście pieśni trafiło do Wiednia. Ja to w skrócie opowiem. Następnie lata 40., 50. to jest zainteresowaniem tutaj przybywających na Śląsk Cieszyński, wtedy jeszcze raz powiem Księstwo Cieszyńskie, przyjeżdżających różnego rodzaju artystów, manes, ale oni tam sobie odmalowują tę, powiedzmy sobie, kulturę ludową. Natomiast szczególnie mocne zainteresowanie kulturą ludową nastąpiło po wiośnie ludów, kiedy rozbudził się ten ruch narodowy polski, czeski w konkurencji do istniejącego tutaj tego niemieckiego i ta kultura ludowa była tym takim aspektem, który miała zagarnąć społeczność miejscową do jak gdyby działań politycznych, uczynić ich narodem. I śladami, powiedzmy sobie, tych słowackich, czeskich budzicieli narodowych zwrócono uwagę na kulturę ludową jako ten nośnik, powiedzmy sobie, kultury ludowej. Bardzo dobrze jest to też opisane przez między innymi Józefa Burszty, który zauważa, w jaki sposób zapożyczano tą kulturę ludową na potrzeby kultury narodowej. W każdym razie to zainteresowanie tą kulturą ludową rozwijało się u przedstawicieli różnego rodzaju właśnie tego ruchu narodowego polskiego, czeskiego. Wśród polskiego można by tutaj wymienić Pawła Stalmacha, który tam dokumentował pieśni słowiańskie, zresztą śpiewogrę taką stworzył w odwołaniu do pamięci ludowej, społecznej tutaj funkcjonującej. Jest tutaj jeszcze zdjęcie między innymi Andrzeja Cięciała. Ja pomijam już tego Stalmacha, natomiast ja dlaczego tutaj pokazuję tą postać, oczywiście, który był zaangażowany w działalność społeczną, polityczną po stronie polskiej, ale również przejawiał zainteresowania kulturą ludową. Można powiedzieć, od lat 90., od pierwszej połowy lat 90. XIX wieku pojawiała się taka co chwilkę idea, żeby może stworzyć jakieś muzeum, miejsce, w którym można by było zbierać, dokumentować rzeczy, które by pokazywały historię naszego ludu. Tutaj chodziło, ja to mówię z perspektywy oczywiście polskiej, która by pokazywała właśnie tą naszą kulturę, a nie tą kosmopolityczną, bardzo często kojarzoną z kulturą niemiecką, z dominacją kultury niemieckiej, która sprawowała tu władzę i ekonomiczną, i polityczną. I tutaj Państwo mogą zobaczyć z 1894 roku odezwę do ziomków, w której on wzywa do gromadzenia różnego rodzaju dokumentowania przejawów kultury ludowej, od powiedzmy sobie takiej kultury materialnej, twardej, w postaci różnego rodzaju przedmiotów, rzeczy, które się używało. To brano też pod uwagę wątek jak gdyby przemijania tego czasu. Oni już byli świadomi, że ta kultura ludowa jest czymś, co odchodzi i warto to zachować dla przyszłych pokoleń, co zresztą w tej odezwie o ziomków się pojawia, żeby następne pokolenia wiedziały, kim jesteśmy, skąd pochodzimy. Rok wcześniej pojawił się w tej samej Gwiazdce Cieszyńskiej odezwa Bogumiła Hoffa. On już ukończył praktycznie książkę Lud Cieszyński, to była taka monografia poświęcona Wiśle. On nie był związany ze Śląskiem Cieszyńskim od urodzenia, on się tutaj przeprowadził, zakochał się w kulturze w Wiśle, zresztą promował to miasto, raczej jeszcze nie miasto, a wieś, a później miasto turystyczne kilka dekad później. Natomiast gromadząc rzeczy widział potrzebę znalezienia jakiegoś takiego miejsca, archiwum, gdzie by te rzeczy można było znaleźć. On chciał zresztą, przygotowywał się do następnego tomu tej monografii poświęconej góralom i postanowił wzywać ludność miejscową, intelektualistów, działaczy, żeby gromadzić tego typu działania. No niestety nie udało mu się rok później, bo to jest 893, on zmarł bodajże w 1894 roku, nie udało mu się to podjąć. Jak gdyby też wzorem dla, jak gdyby do naśladowania były inicjatywy czeskie. Niektórzy działacze narodowi wycieczki z Księstwa Cieszyńskiego wyjeżdżały do Pragi, tam była wystawa etnograficzna, do Opawy i oni to podpatrzyli u Czechów, że coś takiego powiedzmy sobie ma miejsce, więc te odezwy w jakimś sensie odpowiadają też poniekąd na podpatrywanie tego, co robili Czesi, ale tu także odpowiadało na zapotrzebowania właśnie tych ludoznawców, którzy uważali, że warto dokumentować tą umierającą kulturę, a zarazem włączyć do wspólnoty narodowej właśnie tą społeczność wiejską. Jest jeszcze jeden bardzo ważny element prowadzący do powstania Polskiego Towarzystwa Ludoznawczego. To są postacie Ignacego Świeżego i Longina. Oni w 1896 kolejną odezwę stworzyli, konieczności stworzenia Muzeum Śląskiego w Cieszynie i tam również był cały ten, powiedzmy sobie, cała prośba, dlaczego, co należy zbierać i tak dalej, i tak dalej. I cały proceder się rozpoczął. Już później w następnej Gwiazdce Cieszyńskiej była informacja, że niejaki Teodor Bulik przekazał pierwsze eksponaty na rzecz tego muzeum. Całą akcją praktycznie kierował Józef Londzin. I było to pod, można by powiedzieć, taką czapką Towarzystwa Błogosławionego Jana Sarkandra. Natomiast pod koniec lat 90. nastał jak gdyby też kryzys. Raz, że te zbiory nie mieściły się w siedzibie Towarzystwa Błogosławionego Jana Sarkandra, więc no i sam Londzin praktycznie zbierał cały czas te eksponaty, no, z pomocą Bulika. Bulik zresztą jak umarł w 1909 roku, to przekazał swoje własne zbiory, to był kolekcjoner. W każdym bądź razie był pewien kryzys aż do 1901 roku. W międzyczasie jeszcze w 1897 roku na zjeździe Towarzystwa Pedagogicznego Jan Kubisz mówił, bo był na wizycie w Lwowie na zjeździe PTL-u, tam poruszył taką kwestię, że może by utworzyć PTL miejscowy tutaj w Cieszynie i ten wątek jak gdyby wrócił po kilku latach. W 1901 roku, 9 bodajże marca, spotkali się działacze narodowi i intelektualiści, czy powiedzmy sobie tutejsi przedstawiciele, no, głównie nauczyciele, księża, działacze społeczni zainteresowani również tą tematyką i powołaniem Muzeum Śląskiego i postanowili utworzyć Polskie Towarzystwo Ludoznawcze dla Księstwa Cieszyńskiego. Tam był nawet pomysł, żeby się połączyć z Lwowskim, ale odrzucano, powiedzmy sobie, tę koncepcję. Kilka miesięcy później, mianowicie 5 czerwca, już wysyłano statut tego stowarzyszenia do Opawy, żeby go zatwierdzić. I zaczęto zbierać, były odezwy, oczywiście jeżdżono po miejscowościach, jeszcze za czasów błogosławionego, kiedy nie było PTL-u, już prowadzono tego typu działania, ale odezwy wzywające do zbierania, dokumentowania tej kultury ludowej i różnego rodzaju przejawów przeszłości, nie tylko kultury ludowej, pojawiały się w czasopismach i co numer Gwiazdy Cieszyńskiej pojawiały się prowadzone w rubryce przez księdza Józefa Londzina informacje dotyczące kto jakie dary dał na rzecz tego muzeum. W 1903 roku pojawił się dzięki inicjatywie Antoniego Macoszka, księdza związanego z PTL-em, że może byśmy zrobili wystawę, żebyśmy pokazali, co tam zebraliśmy i się wypromować zarazem. I tak też się stało, zorganizowano wystawę. Pomysł, można powiedzieć, gdzieś był 18 kwietnia, a proces propagowania, powołania komisji był 27 czerwca, a sama wystawa była właśnie, zresztą przygotowuję wystawę nawiązującą do tej wystawy w dniach 30 sierpnia do 8 września. W każdym razie oprócz tej wystawy bardzo ważnym to jest statut towarzystwa, to jest wystawa Ja bardzo staram się to skrócić. Tutaj są postacie, o których niektórych wspominałem. Tu są parę zdjęć z tej wystawy z 1903 roku, która odbyła się w Polskiej Szkole Ludowej na obecnej ulicy Świeżenia, a wtedy to była Sydonii, dobrze pamiętam? Wyleciała mi z głowy nazwa oryginalna. W każdym razie z różnych części Śląska Cieszyńskiego zwożono różnego rodzaju eksponaty i wiele tych eksponatów zostało później w zbiorach Polskiego Towarzystwa Ludoznawczego. Częścią depozytariuszem tych zbiorów jest Muzeum Śląska Cieszyńskiego, a drugą część, szczególnie chodzi o dokumenty, druki różnego rodzaju, jest Książnica Cieszyńska, którą tutaj reprezentował mój przedmówca, pan Krzysztof Szeląg. W każdym bądź razie wystawa była na trzech piętrach, rozbita na życie religijne, kulturę ludową i na końcu było życie, można powiedzieć, społeczne, polityczne i edukacyjne społeczności polskiej. Stowarzyszenie jeszcze, tutaj są fragmenty, tam zainscenizowaną chatkę, powiedzmy sobie, góralską, tego typu rzeczy. Natomiast w 1907 roku, i to jest to, do czego już ja powolutku dochodzę, bo oprócz tych przedmiotów, byśmy powiedzieli, takich materialnych, zbierano, utworzono też, znaczy towarzystwo postanowiło utworzyć organ taki prasowy, który się nazywał Zaranie Śląskie. Tutaj na następnej fotce będziemy mogli zobaczyć mniej więcej, też tutaj sobie poczytać, kto był w składzie, co za co był odpowiedzialny, mniej więcej kto był wydawcą. To czasopismo wychodziło do 1912 roku. Później zostało przywrócone w 1929. Przepraszam, obróciło mi się, to jest prośba o wznowienie czasopisma po przerwie kilkunasto prawie letniej. W każdym bądź razie to Zaranie Śląskie jest o tyle, tu jest zgoda zarejestrowana, że będzie wydawana i w marcu 1929 roku aż do 1939 czasopismo było wydawane. I to jest, mi się wydaje, najbardziej ważna rzecz. Tutaj mogą Państwo dokładniej przeczytać, kto był w tych redakcjach, już później po 29, one się troszeczkę tam zmieniały. Natomiast dla mnie najważniejszą, bardzo ważną rzeczą jest to, że właśnie ta działalność PTL-u, a później Towarzystwa Ludoznawczego, bo kiedy ksiądz Londzin umarł w 29, zmieniono nazwę na Towarzystwo Ludoznawcze. Natomiast w każdym numerze od samego początku, prawie w każdym numerze, pojawiały się coś, tak, była taka rubryka materiały. I to jest teraz to, do czego ja dochodzę, powiedzmy sobie tutaj powolutku. To były materiały ludoznawcze, w których zbierano, gromadzono, nadsyłane przez, można by powiedzieć, nie tyle samych członków PTL-u, co osoby wspierające tego typu tematykę, czy interesujące się tematyką materiały. Byli to głównie nauczyciele.
ale też i księża. I można powiedzieć od pierwszego numeru, w pierwszym numerze o dziwo, pierwszy tekst to były różnego rodzaju powiarki, tam było 5 powiarek, ale pierwsza pochodziła z Bobku, ale nie tego koło Cieszyna, tylko z Bobku koło Bytomia. Natomiast pozostałe 4 teksty już były spisane przez niejakiego Karola Gilla z Cieszyna i pochodziły już z samego z Cieszyna. I można powiedzieć, za każdym numer, bo to był kwartalnik, on później miał pewne problemy, nie wychodził regularnie, publikowano, można powiedzieć, tą tematykę ludową. I to jest ciekawa skarbnica, jeżeli chodzi o tą taką, powiedzmy sobie, duchowość ludową, czy w rozumieniu, w takim znaczeniu byśmy sobie powiedzieli, no, takiej kultury niematerialnej, która wskazuje na pewnego rodzaju, nie wiem, światopogląd, jak jest świat skonstruowany, wierzenia, wiedzę, obyczaje i tak dalej. I to jest bardzo ciekawe tutaj, można powiedzieć, źródło wiedzy. Mam nadzieję, że uda mi się przeskoczyć. Nie wiem, czy nie wyłączyłem sobie. Nie, dobra. Tutaj jest to bardzo fajnie pokazane. To tam Państwo znajdą różne informacje dotyczące najczęściej obrzędowości dorocznej, obrzędowości rodzinnej w tych materiałach, głównie ze Śląska Cieszyńskiego, bo w latach 30. dochodziły jeszcze później teksty spoza Śląska Cieszyńskiego, z Górnego Śląska oraz innych części, bo jak gdyby no, ta redakcja się znajdowała i w Cieszynie, i w Katowicach, później współpracowała z Instytutem Śląskim, ale to TL był jak gdyby ciągle firmował to wydawnictwo. W każdym razie można było tam znaleźć informacje, które nadsyłali już wspomniane tutaj osoby. I tak jak już mówiłem, tematyka była różna, od powiedzmy różnego rodzaju podań, poprzez tą obrzędowość rodzinną, która jak gdyby z perspektywy byśmy sobie powiedzieli takiej no, klasycznej antropologii ewolucyjnej, mogliby tam Państwo dostrzec przykłady magii homeopatycznej i magii sympatycznej, którą zastosował czy zaproponował swego czasu Frazer, więc różnego rodzaju czynności. Z jednej strony można by czasami zaliczyć niektóre działania do magii czy działań w zakresie medycyny ludowej, ale mającej charakter takiego myślenia magicznego, czyli tam były całe systemy, jak zbierać kwiatki, w jakich momentach, w jakich fazach księżyca, jaki kolor powinny mieć i tak dalej, co zrobić, żeby, nie wiem, dziewczyna pokochała albo chłopak pokochał dziewczynę, żeby się spotkali, co zrobić, żeby się rozejść, co zrobić, kiedy mąż i żona, powiedzmy sobie, się zdradzają i co zrobić, żeby ten mąż przestał zdradzać, co podać tej kobiecie. I tam cały ten system, powiedzmy sobie, pojawiał psów, kotów, innych zwierząt, które otaczały człowieka i można powiedzieć, ten świat był, można powiedzieć, jakiś na swój sposób magiczny. To też buduje pewne wyobrażenie, że ta kultura ludowa taka jest. To jest jeden, byśmy sobie powiedzieli, z aspektów. Natomiast najważniejsze i najfajniejsze są teksty pani Ernestyny Świbównej, która no, to była nauczycielka związana ze Skoczowem, z Brenną i ona praktycznie no, w większości numerów publikowała, no może nie w większości, gdzieś około połowy numerów Zarania Śląskiego to są jej teksty, które nadsyłała. Jako nauczycielka gromadziła te informacje i no, tam są naprawdę bardzo fajne rzeczy do przeczytania.
Tutaj zresztą jest, zawsze było podpisane. Tu jest dosyć ciekawe, jak na przykład sobie bydło uchronić przed nieszczęściami. Państwo znają prawdopodobnie, ktoś, kto się tam troszeczkę interesuje, to jest ten kwadrat Sator Rotas, który jak się czyta, to on zawsze się układa. No i że to trzeba napisać na drzwiach, w chlewie i wtedy te zwierzęta nie będą, powiedzmy sobie, zagrożone złymi czarami, bo tam bo są też opisywane, jak czarownice rozpoznać, kto rzuca zły urok, więc była jakaś wiara, że są ludzie posiadający pewnego rodzaju moce. W każdym bądź razie Państwo dobrze wiedzą, że te słowa tam się układają, że siewca przy swoim wozie kieruje pracami. Chrześcijanie tam znajdują, że jak się te literki poukłada, to tam pojawia się Paternoster, czyli Ojcze Nasz, zostaje alfa i omega, więc to jest symbolika chrześcijańska, więc tego typu rzeczy tam, ja cię przywołuję, co prawda pani Świbówna nie odpowiedziała, ale Państwo mogą sobie poczytać, jakie są informacje i jak gdyby jaka za tym stoi pewna wyobraźnia, wizja świata, że to jest oczywiście świat chrześcijański, ale oprócz tego świata chrześcijańskiego jest to świat pełen pewnego rodzaju jakichś sił, nad którymi możemy w jakiś sposób kontrolować, a przynajmniej wierzyć w to, że są osoby, które na pewno to potrafią robić i albo skorzystać z ich pomocy, albo zabezpieczyć się. Ale też jest, to jest akurat w Zaraniu Śląskim pojawił się tekst Gustawa Morcinka. To jest też dosyć ciekawe, można by tak powiedzieć, studium. Ja patrzę, ile mam czasu, żeby Państwa nie zanudzić. Aha, nie włączyłem sobie stopera. Ile już mówię? Dobrze, to postaram się w 5 minut to w każdym zakończyć. To oczywiście to nie jest stricte materiał taki nadesłany, powiedzmy sobie, przez tych takich nauczycieli miejscowych, tylko Morcinek już miał zdolności literackie i on w jakimś sensie opracował jak gdyby taką system demonologii postaci takich granicznych z naszego świata i zaświatów działający na Śląsku Cieszyńskim. No i tutaj macie te słynne utopce, których spotykacie figurki w niektórych miastach typu tam powiedzmy sobie Strumień. W Wiśle macie utopca? Macie, no jest rzeka, to musi być. Tak jak Nepomucen, powiedzmy sobie, był stawiany, no to teraz jest moda na to, żeby stawiać te utopce w tych, czy tam, gdzie są jakieś, powiedzmy, jeziora. W każdym bądź razie on wyprowadził, to jest cały fajny taki artykuł, ten tekst się pojawia w różnych wersjach i w późniejszych czasach, w innych tekstach autorstwa Morcinka. Jeśli się nie mylę, chyba w literaturze ludowej się również pojawia przegród tego tekstu z lat 30., bo to jest z 31 roku bodajże, nie 30, 29, bo to jest piąty rocznik. W każdym razie, więc są tam na przykład takie postaci jak utopce, o których mówiłem, fajermoni, czyli powiedzmy sobie wielkie chłopy chodzące po granicach mniej więcej pól, czasami bez głowy, jak wierzono, są to postaci, które złych panów, którzy tam biednym chłopom odbierali tą ziemię i oni tam chodzili, ciągli za sobą jakiś tam, powiedzmy, w tych wyobrażeniach ludowych jakiś długi, ognisty łańcuch. Są nocnice, które oczywiście zwodzą najczęściej mężczyzn, to są kobiety, którzy tam gdzieś wieczorem wracają, jak się ostatni raz tam dzwon odezwie, to one później tych biednych, najczęściej troszkę podpitych chłopów gdzieś tam na bagna sprowadzą, na bezdroża. Borok później wracał cały brudny i go nocnica ponosiła, ale też pojawiały się mory, praktycznie można powiedzieć, które siadają na klatce piersiowej, nachodzą ludzi, gdy śpią i można powiedzieć wysysają krew. Tam zresztą też, jakbyście Państwo poszukali, po czym poznać, żeby ktoś nie był taką morą albo strzygoniem, tam jak dziecko się urodziło z dwoma zębami, no to tam, żeby mu drewienko dać do zębów. W tych materiałach Państwo by znaleźli cały ten system demonologiczny i ten, powiedzmy sobie, nadprzyrodzony świat. No oczywiście też były i połednice, również u Morcinka, powiedzmy się, pojawiali. Tych przykładów by tu można, samo jak gdyby śledzenie tych materiałów jest naprawdę dla kogoś, kto się interesuje kulturą ludową Śląska Cieszyńskiego, bardzo fajnym zajęciem. Teraz możemy sobie to pośmiać się z tego, jak gdyby dla samej, powiedzmy sobie, ciekawości, ale pewne elementy Państwo pewnie też odnajdą obecne i w kulturze, ale myślę, że w kulturze popularnej. Dobrze, ja nie będę przeciągał, ja tylko chciałem zwrócić uwagę, że to jest, można by powiedzieć, to dziedzictwo, bo oprócz tego, że mamy zbiory w postaci różnego rodzaju literatury, nie literatury, tylko zbiory muzealne, które również odnoszą się do kultury duchowej, w jakimś sensie. Państwo dobrze wiedzą, że ta kultura duchowa to nie jest jakaś czysta abstrakcja, ale ma często odniesienie do kultury, powiedzmy sobie, materialnej, czy wiąże się z kulturą materialną. To oprócz eksponatów, które są w naszym muzeum, tego, co właśnie co też znalazło się dzięki i jest przechowywane w Książnicy Cieszyńskiej, tym dorobkiem właśnie w dokumentacji tej kultury duchowej ludu cieszyńskiego jest między innymi właśnie te materiały Zarania Śląskiego. To jest jak gdyby też takie jedno z dojść do tego, czy klucz do jak gdyby rozpoznania tego dawnego myślenia i też budowania wyobrażeń naszych o tym, czym ten lud jest i jak on, powiedzmy sobie, funkcjonuje. Zresztą pierwsze kroki również w Zaraniu stawiała w 1933 Maria Pilch, która też była później znaną taką, można powiedzieć, też dokumentalistką, czy i świadkiem, który spisywał swoje, pisemnie udostępniał czytelnikom na łamach Głosu i innych czasopism i innych periodyków czy publikacji, jak gdyby swoje wspomnienia o tym, powiedzmy sobie, wyobrażeniu. Więc na to chciałem tutaj zwrócić uwagę. Tak jak mówię, nie wiem, no, Świbówna, Franciszek Francuz, No Morcinek to jest przypadkiem. Czasami na łamach tego Zarania Śląskiego publikowane były teksty, które powstały wcześniej, między innymi Roberta Zanibala czy Andrzeja Cinciały, które też dawały wyobrażenia na temat właśnie tego myślenia takiego magicznego na swój sposób i religijnego. To tyle, bo ja obiecałem, że nie będę dłużej gadał. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Przepraszam za chaos.